Nie wiem, czy zauważyliście, ale wczorajszy filmik był dosyć bardzo krótki. 2 minuty z hakiem? No to jest naprawdę bardzo mało jak na mój kaliber. Przecież ostatnio moje filmiki wychodzą 10 minut, 9 minut, 8 minut, no tam jeden był 5, no prawie 5-minutowy. Tak, jestem tego świadomy, że wypuściłem dosyć krótki filmik, gdzie przez 2 minuty marudziłem, że jest gorąco. Większość z was pewnie się z tego powodu cieszy, że jest gorąco. Ja natomiast bardziej preferuję zimę. Łatwiej mi się nagrywa przy tych lampach, które produkują dodatkowe 5 stopni Celsjusza prosto na moją twarz. <laughs> Ale pomyślałem sobie, że powoli was przyzwyczaję do takich krótkich materiałów, 2 do 5 minut max, gdyż chcę nadal w tych samych dniach, kiedy będą się pojawiać regularne odcinki, chcę wstawiać takie właśnie do 5 minut max, jak powiedziałem, malutkie takie mini projekty, jeśli mogę tak to nazwać. Jeszcze nie wiem, jak to będzie do końca wyglądało, ale na pewno będzie to coś bardziej interesującego i z innym tłem i będzie zupełnie inaczej wyglądały miniaturki. Jak pewnie też zauważyliście, moje miniaturki są strasznie artystyczne. Te miniaturki tych króciutkich filmików będą dosyć bardziej proste, monokolorowe, <laughs> jeśli mógłbym tak powiedzieć. Więc żeby trzymać się tego schematu, że chcę was tutaj przyzwyczaić, skończę ten filmik właśnie w tym momencie i będę rozmawiać dalej, gdyż tak to jest cały czas jeden i ten sam nieprzerwany fragment, no jeden nie ten sam nieprzerwany film, tylko potem go montuję na kawałeczki, gdyż łatwiej.